Witajcie, witajcie wszyscy bardzo, bardzo serdecznie. Kolejne podejście do Returnala. Spróbujmy pokonać dziś bossa, który dał nam w kość, znaczy mi dał w kość nieraz, bo już kilka podejść do niego miałem. Ale wy jeszcze go nie widzieliście, więc zobaczycie. Tutaj sobie pozwiedzamy troszeczkę. Cyk, cyk, cyk. Ogółem to ja proponuję zrobić tak o, hop. Bardzo ładnie. Szybka przebieżka. Pójdźmy tutaj od razu na początek. Miejmy to za sobą. Level up, dobrze, bardzo ładnie. Nasza adrenalina nam poszła do góry. Ulti się załadowało. Ale niestety póki co nic nie zrobimy, bo jest i pięknie. Pierwszy z głowy. Shotgun nam się bardzo przyda. Oj, niestety nas trafili. Ale to nic. Mordziaczki moje. Ależ pięknie dostał. Uciekamy, odskok, dobrze. Ta gra jest bardzo, bardzo dynamiczna. Ajajajajaj. Dobra, bo gdzieś on się tu zaraz przeniesie. No i mamy go z głowy. Ależ oni szybko na razie padają. No przecież dostał. Przyjął dwa strzały. Dobra. Wszyscy chyba pokonani. Pistolet, nie, zostawmy sobie shotguna. Lepiej nam się z shotgunem biega.
Ja tu sobie jeszcze pozbieram. A weźmy karabin. Jak widzicie, jak widzicie, dzieje się tutaj bardzo wiele. Ale tutaj adrenalina na piątym poziomie nam strasznie pomaga. Wiecie, co jest grane. Te wszystkie dodatkowe pociski, co latają, to właśnie dzięki adrenalinie. Więc warto ją trzymać cały czas na maksymalnym poziomie. A żeby to zrobić, no to nie możemy zostać trafieni. Więc doskok, odskok, unik, jazda. Trafiliśmy go? Nie, dobrze. Dobrze, pięknie, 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 dobra. Co ten pasożyt tam daje? Zwiększa maksymalną integralność. Okej. Proszę, zabieramy. I ruszamy dalej. Tędy? Mam nadzieję, że nie będzie żadnego bossa, tylko... O, proszę. Jak fajnie. Idealnie. Pozbieraliśmy sobie troszeczkę waluty. Oj, tam jeszcze było coś, no trudno. O nie. Myślałem, że mi się uda go odstrzelić, zanim mnie dotknie. No ale niestety. Okej, tu byliśmy, tam nie ma nic ciekawego. Coś tu się będzie działo. Przeszywa nasze ciało. Hmm, taki rym. Ulepszenie ataku alternatywnego. Spoko.
No właśnie, tych nie lubię po Pokemonów, one strasznie mnie irytują. Działko musimy zniszczyć w ten sposób. Pięknie. Tylko że nasz atak teraz troszeczkę osłabł. Ale to nic, tu gdzieś życie jest, to pozbierajmy. Odnówmy sobie hapeki. Nie wiem, do czego przyrównać tą grę, tak się zastanawiam cały czas nad tym. Bo jest to trochę taka dynamiczna strzelanka, ale jakiś alien shooter. Mamy tutaj też takie wymagających przeciwników jak w Soulsach. Tak. Nie wiem. Może macie jakiś pomysł, do czego to przyrównać, to możecie dać znać w komentarzu, czym to się wam kojarzy. Nie wiem, czy można w ogóle przed nimi jakoś uciec, jak oni robią ten atak. Już tyle razy mi napsuli krwi. Znajdźmy tego bossa nieszczęsnego i zróbmy to, co do nas należy. No niestety. Włączmy sobie jakąś osłonę. Dobra, strącony. Okej, ja sobie tutaj samemu troszeczkę pograłem, pozbierałem jakieś różnego rodzaju itemy tutaj. Skoksowałem się i postaram się teraz wbiec do tego bossa i zrobić mu kuku. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Jesteśmy troszeczkę ulepszeni. Nawet może nie tak troszeczkę, tylko jesteśmy bardzo ulepszeni.
No i fajnie. Osłona poszła się kochać. Serio? Chyba sobie jaja robicie, co? Dobra, dotarliśmy tutaj. Z problemami, aczkolwiek dotarliśmy. Zobaczmy, co jest jeszcze tutaj w tej jakże zacnej. Nie, umierający wrogowie, najpierw trzeba przeżyć. Jesteśmy doposażeni. Liczę na to, że, że uda nam się w tym momencie, więc lecimy w dół, nie przedłużajmy tej bitwy i niech rozpoczną się igrzyska. Mamy rażenie prądem, więc trzeba będzie podejść dość znacząco blisko, żeby to użyć. Okej, pierwsza ta poszła szybciutko nam. Zobaczymy, jak pójdzie tym razem. Najważniejsze to trzymać cały czas te pięć procent. Aj! To jest właśnie to, już mamy teraz problem. Jednak te dodatkowe pociski robiły robotę. Ale nie poddajemy się, walczymy o swoje. Udało się troszeczkę uciec jej. Jej, jemu. Kimkolwiek to jest. Udało się uciec, powiedzmy, że temu. Aj! Było blisko, myślałem, że się uda. Wow! Zrobiliśmy mu drugą osłonę, naprawdę nam dobrze idzie, ale mam karabin na piątym poziomie.
I ja nie wiem, co tu się odbywa w tym momencie. Raźmy go prądem, póki się da. Ojeju. Kolega się chyba nam troszeczkę zestresował. Idzie nam bardzo dobrze. Nie wiem, czy on dostaje tym prądem, czy nie. Teraz trochę dostał. Jesteśmy... Myślę, że jesteśmy za blisko niego. Oj, użyjmy apteczki. Jest naprawdę krytycznie. Udało się! Mamy to, mam nadzieję, że nie wybuchnie i nas nie zabije, ale chyba nie.
Mgła się rozproszyła. Sygnatura energetyczna zniknęła.
Uff, to było naprawdę trudne. Karmazynowy klucz. Dla karmazynowego mściciela.
Zdobyłam nowy rodzaj mechanizmu otwierającego. Może zadziałać z innym typem urządzeń do translokacji.
Znajdźmy, co tutaj jeszcze jest, sprawdźmy. Kostka danych jakaś. Podłącz kostkę. Zobaczmy, co tu się będzie działo. Odblokowano nowy przedmiot, jeden z osiemnastu. Aha, to jakieś nowe kokony, pasożyty, no dobra. A tutaj co? Co to się dzieje? Odczepianie pasożytów, aha. Czy my tutaj chcemy? My na pewno chcemy wrócić do bazy. Albo musimy znaleźć... Aha, tu są te wrota. No dobra. Udało się nam. I myślę, że w tym miejscu na razie zakończymy naszą przygodę. A co będzie za, wrot- za tymi wrotami, dowiemy się w następnym odcinku, więc póki co trzymajcie się, cześć!